Witam na kanale Gramy na Ekranie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną część solucji pierwszej części gry Gobliiins. Kończyliśmy na podziemiach, więc zaczynamy od tego samego miejsca. Podnosimy sobie tutaj maseczkę. Już de facto nie wiem, czy ona jest w 100% potrzebna, natomiast no nie chciałbym tutaj popełnić jakiegoś błędu, więc dlatego to podniosę. Zejdziemy teraz naszym osiłkiem. No i też będziemy musieli zejść na dole naszym markiem. We wszystkich grach typu point click należy wyszukiwać jakichś przedmiotów bądź jakichś, nie wiem, rzeczy, które nie są zgodne z całą resztą, tak? Czyli one się trochę odznaczają. No tutaj widzimy tą trumnę, tak? Ona nie jest do tła, jakby nie jest wpisana w tło, więc najprawdopodobniej będziemy mogli wejść w interakcję z tym przedmiotem. I tutaj też ja sporo się naszukałem, bo ja nie grałem z jakimś opisem tej gry, więc sam tą grę przechodzę. Więc też tutaj jest taki fragment, który jakby nie pasował nam do reszty. No i okazuje się, że trzeba to przyczarować markiem. Pojawiła nam się jakaś tutaj, nie wiem, trochę wygląda to jak lampa, no więc możliwe, że lampa. Marek poszedł sobie na górę. Okej. I zmienimy sobie goblina. Nasz osiłek sobie wejdzie tutaj. On jako jedyny może się wspinać. To też we wcześniejszej części już zauważyliśmy. Więc sprawdzimy, czy to działa. Dobra, działa. No musimy na razie go opuścić, bo Marek będzie też potrzebował się dostać na ten język. Markiem czarujemy górę trumny. No i uciekamy. Tutaj się nie można za bardzo śpieszyć, bo musimy się minąć z tą mumią. W przeciwnym wypadku, jakbyśmy poszli za szybko, to niestety nasz goblin by tą mumię zobaczył, przestraszyłby się i stracilibyśmy tutaj tego paska życia trochę. Więc spokojnie robimy wszystko bez nerwów.
Ok. Obydwa gobliny weszły na jęzor. Podnosimy chłopaków. No i teraz musimy poczekać, tak, aż mumia dojdzie, przestraszy nam tego gościa. Potem mumia będzie wracać. No ale my już będziemy mieli jakby możliwość ukończenia tego etapu, więc ten etap nie jest jakoś wybitnie długi. Największym problemem było znalezienie chyba tego elementu tutaj, żeby można było ukończyć tą planszę. No widzicie, przestraszyła gościa. Maska na niego nie działała, więc oczywiście można sobie to spróbować. Ale od razu wam mówię, że maska nie zdaje tutaj egzaminu, dlatego trzeba było zrobić to w taki sposób, w który ja to pokazałem. Dobra, możemy opuścić chłopaków. No i zaraz powinien chyba być koniec etapu. Prawdopodobnie mumia musi dojść do samego końca, bo chyba nic więcej tutaj nie było potrzeba działać. Tak jest. Mumia schowała się do trumny. Mamy możliwość przejścia dalej. Spisujcie sobie oczywiście kody. Będziecie mogli zaczynać od danego momentu grę. No kiedyś nie było możliwości zapisywania w grach. Często była właśnie metoda wpisywania kodów. No więc tutaj kod teraz nam się pojawił. No i można go spokojnie później wpisać, żeby zacząć od tego już etapu, który teraz będziemy widzieć. No znaleźliśmy się teraz w jaskini. Ten etap jest ciuteńkę dłuższy, to znaczy musimy więcej może podziałać, bo on też nie jest jakoś wybitnie długi. Ale jest chyba więcej kombinowania, więc znowuż musimy wziąć naszego osiłka i wspiąć się tutaj po tej pajęczynie. Bo tutaj nie ma przejścia, tak? Jakbyśmy tutaj sobie poszli mostem, okazałoby się, że ten pająk zagradza nam drogę i nie możemy przejść. No ale w prosty sposób możemy tego pająka podciągnąć. Jak widać, osiłek dał radę. Wybieramy naszego gościa od zadań specjalnych. On jako jedyny może używać przedmiotów, podnosić te przedmioty. Bierzemy pistolet.
No i cóż, trzeba jakoś te pająki teraz wystraszyć. Więc strzelamy tutaj. Duży pająk poszedł trochę do góry. No musimy jeszcze się pozbyć tego pająka. Więc też strzelamy. Okej. Coś się zaczyna dziać. Teraz możemy wejść po drabinie. Zabieramy poduszkę. Poduszkę kładziemy tutaj pod tym pająkiem. I zaraz będzie działał Marek. Oczywiście te etapy są bardzo proste, ale też wydają się bardzo proste, jak ogląda się solucję. Natomiast gdy gramy samemu i musimy te wszystkie czynności wykonać w danej kolejności odpowiednią postacią, no to już takie proste nie jest. No ale z tą solucją myślę, że spokojnie sobie poradzicie. Po raz kolejny zachęcam Was do grania samemu, a do korzystania z niej tylko w momencie, gdy to będzie niezbędne. Ok, czyli mamy kolejny filmik, można już powiedzieć, za sobą. Dwa etapy na każdym filmiku, więc zapraszam Was na kolejny. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście dajcie subka i do zobaczonka w kolejnym filmiku. Heja!